про добру і толерантну гру мільйонів про футбол сподіваюся, ви усі гарно вболівали за Дніпропетровське Дніпро у півфіналі. Завдяки чому тепер у фіналі наш клуб зустрінеться із Севілією на Варшавському стадіоні? Тож вболівати доведеться ще потужніше і бажано на місці, тим більше що братня Польща зовсім недалечко. Питання лише за часом. Грошима. Та візами як оперативно вирішити останні питання і особисто поскандувати толька дні протолька Побєда» у Варшаві. Нам зараз розповість наш українізований поляк Марак Сієрант. Вечір добрий сьогодні передаю передусім вітання, всім вболівальникам Дніпра. to pierwszy raz w historii zobaczymy Dnipro w kupku finale w finale Ligi Europy, które odbywa się 27 w Warszawie, To moje rodzinne miasto. Ja думаю, że tam Polacy zgotują Ukraińcom duży dobry przyjm. Priom. ale żeby potrapać do Polski, to nie tak prosto. Trzeba mieć wizę i żeby zajechać i formy tę wizę Trzeba to zrobić przede wszystkim w tym miejscu, w którym e, mieszka w Boliwalnik, czy w żyje, jest zapisany. Tam musi zwrócić się do konsulatu Republiki Polskiej. pokazać wnętrzny i tazowniczny paszport, pokazać kwitok e, na mecz i powiedzieć, że idę na, e, w idzie jak w Boliwalnik na mecz na finał w Warszawie. To najważniejsze, że ludzie, którzy tam przyjdą, mogą to bez bez jakichś wcześniejszych zapisów czy opłat, które związane z wizowymi procedurami. Wszystkie opłaty trzeba e, zrobić na miejscu w konsulacji i na przykład w Kijowie to budynek, który jest za mną u Gulliver, e, Tu na 8 powersji można tę wizę na mecz dnipro sevilla do Warszawy oformić. Na 8 powersji. W dnipro w trosku to będzie ulica Barekatna a 15A i co tam trzeba to niegdy to robić, ponieważ termin duży krótki, tylko do 25 kwietnia, Ci konsulstwa w Polsce w Ukrainie przyjmują wizy i tych, którzy chcą ich оформиć. Ja jeszcze raz przychodzę. najważniejsze, Pokazaty w nutrycznej i zewnętrznej paszport, wskazany, że idziesz na mecz jak w boliwalni, pokazaty kwitok na toj mecz. no i masz oczywidno z sobą polisu tak zwaną strachowką. Wystarczyć ta najdeszszewsza na, na 3-5 dni.